Urządzanie domu nigdy nie sprawiało mi wielkiej przyjemności. Oczywiście lubię piękne wnętrza, chciałabym, żeby nasz dom też był ładny w środku, żeby był ładny dla nas, bo wiadomo, każdy ma inne preferencje, inne gusta. Ale no jakby zawsze mi to spędzało sen z powiek. Nie jestem miłośniczką przeglądania inspiracji Pinterestów, planowania. Działam raczej chaotycznie. Jak coś mi się spodoba, no to wtedy staram się to dopasować do wnętrza. Jakoś po tym czasie, który już tutaj jesteśmy w tym domu, udało nam się moim zdaniem stworzyć przytulne wnętrze. Oczywiście nie do końca wykończone, no bo wiadomo, urządzanie domu to jest niekończąca się opowieść, ale są takie pewne elementy, które spowodowały, że nasz dom, moim zdaniem, jest przytulny, ciepły i lubię w nim być, lubimy w nim być i podoba nam się. I dzisiaj właśnie chciałabym opowiedzieć Wam o jednym takim elemencie, a mianowicie plakatach, którymi ustroiliśmy nasze ściany. Ja mam na imię Marta i zapraszam Was na kolejny film z serii Pipilotka o wnętrzach. Kiedy zaczęliśmy budować dom, wiedziałam jedno. Chciałabym, żeby nasz dom był pełen roślin. Tak przy okazji, widzicie ten liść? Moja monstera już osiągnęła dojrzałość, ponieważ zaczyna wypuszczać liście z tymi dziurami. Tutaj nie wiem, czy widzicie, ale jest taki... Myślałam, że to jest jakaś, nie wiem, jakiś robak, jakaś dżownica, a tu po prostu takie uwypuklenie. Tutaj jest wgłębienie z jednej strony, a z drugiej uwypuklenie. Tak się wystraszyłam, że to jakiś robal, ale na szczęście nie. No ale wracając do tematu. No właśnie, nasz dom chciałam, żeby był pełen roślin i żeby były ciekawe rzeczy na ścianach, które spowodują, że w tym domu będzie ciepło, że ten dom będzie taki trochę boho, ale jakby ja się nie... Nie chcę szufladkować naszego domu w kierunku jakiegoś stylu, bo nie jest mi to do niczego potrzebne. Po prostu chcę, żeby to cieszyło nasze oko. Chcieliśmy, żeby to cieszyło nasze oko, żeby były kolory, żeby było ciepło i przytulnie. I uważamy, że tak jest. Nawet ktoś tam nam kiedyś powiedział, że tak właśnie jest. I powiem Wam, że jak mieszkałam, a mieszkałam w mieszkaniu ciemnym, z boazerią, <laughs> z starymi tapetami, które jakby tam przemalowaliśmy, przerobiliśmy trochę i też zrobiło się przytulnie. Ja mam bardzo duży sentyment do tego mieszkania, w którym mieszkaliśmy. No ale wtedy, będąc w tamtym domu i mając te ściany takie, jakie mamy, zawsze marzyłam o tym, żeby mieć czyste, białe ściany, na których będę mogła powiesić jakąś makramę, makatkę i plakaty. Plakaty, obrazy. Zawsze mi się to podobało, zawsze jak jakieś tam dziewczyny, influencerki miały, właśnie urządzały dom, czy tam pokazywały współpracę z jakimiś sklepami, które takie oto plakaty reklamują, produkują, no to właśnie bardzo mi się to podobało i zawsze chciałam takie plakaty mieć. No i udało mi się, tutaj na górze Wam podlinkuję film, w którym o naszych pierwszych plakatach opowiadam. To było na przełomie lata i jesieni. Udało mi się zamówić dzięki współpracy z sklepem Gallerix piękne plakaty, które cieszyły nasze oko przez ten czas. No i teraz już kolejny raz mam tą przyjemność, że mogę Wam pokazać kolejną kolekcję, tym razem wiosenną, ze sklepu Gallerix i Wam podać kod rabatowy 30% na zakup ramek i plakatów w sklepie Gallerix. Wszystko będzie tutaj na dole opisane, ale też Wam potem pod koniec powiem, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Ze mną jest taki problem, że jak jest za duży wybór, to ja potem nie wiem, co mam wybrać. Na szczęście w sklepie Gallerix jest tak, że możecie sobie spojrzeć na inspirację. Tam są pokazane w różnych konfiguracjach plakaty, jak by wyglądały na Waszej ścianie, więc to jest super sprawa, można sobie to zawsze przejrzeć. Też Wam to podlinkuję na dole, te wszystkie miejsca, w których możecie je znaleźć. No i wtedy tak łatwiej się zainspirować i dobrać plakaty do siebie. Tych plakatów jest tam mnóstwo, więc bardzo ciężko mi było <laughs> wybrać coś. Powiem szczerze, bo no mówię, mi się wszystko podoba i tak naprawdę tylko starałam się właśnie dopasować do siebie stylem te plakaty i udało mi się. I nawet powiem Wam, że z tymi starymi, kiedy je tak połączyłam, zestawiłam, to naprawdę one ze sobą współgrają i nawet myślimy, żeby na ściance w naszym korytarzu, który prowadzi do pokojów, właśnie zrobić taką galerię trzech plakatów i między innymi wziąć też te plakaty, które już mamy z poprzedniej współpracy. Także ja Wam teraz pokażę, jakie plakaty wybrałam. Przejdę się po domu, też Wam pokażę, jak to wygląda. I wtedy będziecie mogli zobaczyć, że to naprawdę jest coś pięknego. Ten plakat zamówiłam już w zeszłym roku i nie zamierzam go nigdzie chować, bo on jest przepiękny, on mi się tak podoba i właśnie on świetnie pasuje do tych plakatów, które ja zamówiłam tym razem. A tym razem postarałam się, żeby dla każdego było coś pięknego. Dlatego do pokoju córki, niby pokój córki syna, ale jednak ciągle cały czas mówię, że to jest pokój Jagódki. Zamówiłam taki piękny prezent, bukiet lodowy, tak? Albo lód bukietowy. <laughs> No, powiem Wam, że to są kwiaty w ogóle w moim stylu. Coś podobnego miałam w bukiecie ślubnym, <laughs> nawet podobne kolory. No, on mi się bardzo podoba, tu jakiś paproszek. I Jagódka też jest zachwycona, też będzie wisiał w jej pokoju nad łóżkiem. Tylko, no właśnie, czekamy, aż ktoś tam zrobi, przybije gwoździa, <laughs> czy tam wkręci śrubkę i będzie sobie wisiał. Ja domówiłam trochę ramek, właśnie dlatego, że domówiłam więcej plakatów. To jest rozmiar 21 na chyba 15, z tego co pamiętam. Tu Wam napiszę na dole. Ja taki mam ostatnio problem z zapamiętywaniem liczb, cyfr. I te ramki, powiem Wam tak, te ramki to są dębowe ramki. Macie też do wyboru białe, czarne i jakby zamawiałam też w innych sklepach ramki, bo kiedyś tam już wcześniej i tamte się nie umywają. Po prostu ta ramka, tutaj kurczę, coś źle włożyłam, muszę jeszcze poprawić, tu jest krzywo. Ta ramka jest przepiękna, ma przepiękną fakturę, jest porządnie wykonana, ma taki fajny, naturalny kolor, bo tak jak mówię, mam jeszcze ramkę kupioną też jako ramka dębowa przez Allegro i ta ramka ma taki szarawy odcień, a ja lubię takie ciepłe odcienie, jasne i ciepłe odcienie, więc ramki też naprawdę fajnie kupić w tym sklepie. I co jest najlepsze, że od razu jak zamawiacie plakat, to Wam wyskakuje propozycja, żeby dobrać ramkę. Więc nie musicie gdzieś specjalnie szukać, zapamiętywać rozmiaru, tylko po prostu od razu Wam wyskakuje propozycja ramki w tym samym rozmiarze do wyboru, do koloru kolor. Możecie też sobie wybrać w sklepie, czy chcecie z tą tutaj białą obramówką plakat, czy chcecie, żeby zajmował wydruk całą powierzchnię kartki. Także to też jest fajne. No, wydruk jest naprawdę dobrej jakości. Mój mąż, który zajmuje się też między innymi grafiką i różne rzeczy drukuje dla klientów w drukarniach, mówi, że naprawdę super jakość wykonania, no super projekty i super też wydruk. Także to pójdzie do Jagódki pokoju. I tutaj sobie zamówiłam eukaliptusa jeszcze. No musi być rośliny, no nie może być inaczej. No i właśnie tego eukaliptusa też jakoś planujemy zestawić z jakimiś innymi, z plakatami i umieścić właśnie taką małą galeryjkę zrobić. My mamy fioła na punkcie takich rzeczy, mamy całą galeryjkę zdjęć naszych rodzinnych patrzę tam, bo tam są. Muszę właśnie coś tam powymieniać może. Mamy właśnie te plakaty i ja jeszcze plakaty też stawiam na półkach, zaraz zobaczycie zresztą. No i w związku z tym, że Ostatnio zamawiałam właściwie wszystko pod siebie. No wiadomo, że wszyscy możemy patrzeć na te plakaty, ale jednak. Tym razem zamówiłam też coś dla męża. On uwielbia takie motywy właśnie leśne, przestrzenne i nawet kiedyś się zastanawialiśmy, czy sobie w sypialni takiej ściany nie zrobić z takim właśnie wydrukiem. Póki co do gabinetu zamówiłam mu coś takiego. No, ja jestem też zachwycona tym plakatem, bo normalnie jak się patrzy na niego, to aż chce się wyjść. Chce się wyjść na dwór, chce się wyjść na spacer. Z tych niepowieszonych to na razie jest tyle, a teraz zrobimy sobie małe przejście, bo mam jeden plakat już na półce, no i mam tą galeryjkę z tym jednym ogromnym plakatem. Jeżeli widzieliście poprzedni film, to będziecie wiedzieć, o co chodzi, bo mam też plakat 50 na 70 w ramce, zestawiłam go sobie z tymi mniejszymi i one właśnie są na ścianie, na której kiedyś będą schody, ale póki co właśnie no nie wiedzieliśmy, co zrobić z tym miejscem, nie wiadomo, kiedy będziemy robić górę, więc na razie postanowiliśmy coś tam umieścić, żeby nie było tak łyso, a potem będziemy szukać innego miejsca, ewentualnie przesuniemy i zrobimy galeryjkę przy schodach. No zobaczymy. Jeszcze do tego dużo czasu, znaczy dużo wody musi przepłynąć, zanim będzie ta decyzja nam potrzebna. To chodźmy dalej. Tutaj mam taką galeryjkę półek też. Ja Was przepraszam, że ja tak dzisiaj jestem taka trochę, nie umiem się wysłowić, ale ja dawno nie nagrywałam. Ja wracam do nagrywania, bo już właśnie mój przedszkolak zaczął swoją przygodę z przedszkolem, więc mam okazję, żeby nagrać dla Was coś. No i po prostu się muszę rozkręcić. Tu mamy akwarium, jeszcze rybek nie ma, ale już jest gotowe. No i tu mam taką galeryjkę, tu mi moja przyjaciółka zrobiła. Tam kwiatek do góry, jak widzicie, no mój palec teraz widać, <laughs> nie przeżył, muszę tam coś włożyć, jakąś zwisającą roślinę. No a tutaj piękny łapacz snów mi przyjaciółka zrobiła na urodziny. No, a tutaj pokazuję Wam, co mam. Tutaj to jest dalia. <laughs> Musiałam to przeczytać, wejść do galerii, sklepu Gallerix i przeczytać, bo się zastanawiałam, czy to aster, czy dalia. Ja się tak na kwiatach takich na dworze nie znam jeszcze. No i też mi się bardzo podoba, fajnie pasuje tutaj do tej zasłonki różowej. Tutaj stał wcześniej ten plakat z księżycem i z drzewem. No a teraz stoi sobie dalia. Teraz Wam pokażę to. A tutaj właśnie w tej galeryjce zrobiliśmy coś takiego. Ten duży plakat, czekajcie, może mi się Uda przejść, znaczy na pewno mi się uda przejść. Tutaj popatrzcie, mój mąż dzieciom takie niespodzianki zostawia w nocy, żeby sobie, żeby miały frajdę, gdzieś tam im kładzie jakieś autka, no tak zrobił teraz gdzieś autko na karniszu i dzieci mają mega frajdę. Ja oczywiście tego nie zauważyłam, jak wstałam i robiłam śniadanie. Tutaj wybrałam taki plakat, bardzo mi się kojarzy z Grecją. A my spędziliśmy naszą podróż poślubną na Krecie, potem pojechaliśmy z córką, kiedy miała rok, też właśnie w to samo miejsce, bo tak nam się tam podobało i mamy nadzieję, że jeszcze kiedyś pojedziemy. No i tak sobie właśnie pomyślałam, że tak by fajnie było, żeby tutaj była ta Grecja nasza. Tutaj mamy hortensję. Tutaj popatrzcie, to nie wiem, co to za <laughs> kwiat. No i tutaj bukiecik. I bardzo, bardzo mi się to podoba. Bardzo tak właśnie mnie to napawa optymizmem przed wiosną. Ja wybrałam takie dość stonowane tym razem kolory. Ja mam żółtą, my mamy <laughs> żółtą kanapę, taką musztardową, mamy dużo kolorów w domu, więc te plakaty nie musiały tutaj być jakieś bardzo krzykliwe, ale jednak jest trochę koloru. Są też, jest dużo kolorowych plakatów z wieloma kolorowymi kwiatami, z widokami, więc naprawdę zajrzyjcie sobie do tej wiosennej kolekcji, bo jest naprawdę przepiękna. Dobra, ja teraz do Was wrócę już z twarzą. Dobra, teraz Wam powiem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o zakup tych plakatów. Jeżeli zdecydujecie się na zakup plakatów i wykorzystanie mojego kodu rabatowego, to wybieracie plakaty, wybieracie ramki ewentualnie i przechodzicie do koszyka i tam na dole macie miejsce, gdzie możecie wpisać kod rabatowy. Kod rabatowy, hasło tego kodu to pipilotka30. No i on się Wam naliczy ten kod rabatowy. Przesyłka jest z zagranicy, ale nie martwcie się o to, bo plakaty przychodzą bardzo szybko, przychodzą pięknie spakowane. Są tym razem, ostatnio chyba mi przyszedł w tubie plakat, a tym razem przyszedł mi w takim płaskim kartonie, przyszły mi te plakaty, także nic nie było naruszone, wszystko było pięknie spakowane. Kurierka przywiozła, czy tam kurier, <laughs> nie pamiętam, i do rąk własnych mi oddał. Miałam w zeszłym roku problem, powiem szczerze, z kurierem, ponieważ był to DHL i pani, ona się nie przyznała do tego, powiedziała, że ktoś inny był, ale jestem przekonana, że to ona była. Zostawiła mi plakaty na tarasie, który jest nie zadaszony. My byliśmy wtedy na Openerze w Gdyni i No właśnie, cały czas śledziłam przesyłkę i było powiedziane, że była próba doręczenia z próbą kontaktu, nikt do mnie nie dzwonił. Drugi raz też, że próba doręczenia i no już zakończyła sukcesem, więc ja szybko zadzwoniłam do sąsiada, żeby zobaczył, czy te plakaty gdzieś leżą i one sobie na tarasie leżały, nie? I następnego dnia była nawałnica z gradem, która mi zniszczyła dużo ogródkowych upraw, ludziom narobiła szkód tutaj u nas na wsi naprawdę dużych. No i ja też bym już plakatów nie miała, gdyby nie sąsiad, który akurat był w domu, a niekoniecznie musiał być, bo też nie zawsze jest. Ale powiem Wam ciekawostkę, napisałam do sklepu Gallerix, napisałam do nich i powiedziałam o sytuacji, zgłosiłam to i oni zareagowali natychmiast. Kontakt z nimi jest cudowny, nawet przez Instagram po prostu odpisują, a są tak mili, że aż chce się miło dzień zaczynać. Zaczyna się miło dzień, jak się z nimi pisze. I od razu powiedzieli, że tak, że oni w ogóle mieli problem z tym dostawcą i oni już zmieniają kuriera i teraz jest inny kurier i nie ma żadnego problemu i dzwonią i kontaktują się i pytają, czy będziemy w domu, czy możemy być, czy może być o tej i o tej porze. Także tutaj już nie ma żadnego problemu. Jak widzicie, no, te plakaty naprawdę są dobrej jakości, papier jest gruby, więc wszystko jest naprawdę na najwyższym poziomie, a teraz przez następne kilka miesięcy będę miała wspaniały widok pięknych obrazków, pięknych plakatów, także naprawdę warto. Pamiętajcie, hasło Pipilotka 30. Jeżeli coś zamówicie, to dajcie mi znać. Ja bardzo chętnie poczytam, co zamówiliście. Możecie mi wysłać zdjęcia albo na Facebooku, albo na Instagramie. Chętnie zobaczę, co tam macie z Gallerixa, bo powiem Wam, że naprawdę wybór jest taki, każdy znajdzie coś dla siebie, czy ktoś preferuje styl boho, czy ktoś preferuje styl glamour, czy ktoś preferuje styl loftowy i jakie tam jeszcze są te style, bo ja się nawet na tym nie znam za bardzo. Na pewno znajdziecie coś dla siebie, także mam nadzieję, że sobie coś fajnego wybierzecie. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że spędziliście miło ze mną czas. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co Wy wieszacie na ścianach, co Wy lubicie mieć na ścianach w domu, czy w ogóle lubicie, bo są osoby, które nie lubią mieć poobwieszanych ścian. Jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, to bardzo miło będzie mi, jeśli teraz to zrobicie. Zapraszam na mój Instagram pipilotka.pl i do grupy Amatorzy Ogródka i Domowej Dżungli Pipilotki. I pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejny film. Pa!